Dzień dobry w tą piękną niedzielę. Wybieramy się na górę.
Magura Stuposiańska. Niebieskim szlakiem tym razem. Niestety mam nadzieję, że tym razem to, co widać przed nami, nie będzie tak do samego szczytu. trzy czterdzieści pięć przed nami w jedną stronę. Liczymy na to, że zrobimy to troszkę szybciej, bo musimy dzisiaj jeszcze wrócić do Rzeszowa, a ja dodatkowo jeszcze ciupię do Dukli. Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy.
Mamy piękny szlak przed sobą, natomiast myślimy, że jest bardzo słabo uczęszczany. Przypomnijmy, to jest niebieski szlak na Magurę Stuposiańską. Zobaczcie, jaką mamy ścieżkę przed sobą. Przed chwilą szliśmy jakimś wąwozem, natomiast co trzeba przyznać, jest szlak bardzo dobrze później już oznaczony. Jak wchodzicie już na ten prawidłowy szlak niebieski, to jest naprawdę bez żadnego problemu, nawet początkujący turysta jest w stanie się po prostu tutaj nie zgubić, aczkolwiek też jest szlakiem wymagającym, bo jednak przewyższenia są, sporo błotka, ale dajemy radę i idziemy dalej. Przedarliśmy się, przynajmniej ja się przedarłam. Idziemy dalej, ale y, dalej nie wygląda, żeby się cokolwiek polepszało. Adrian zrobił upust wody. Dadam!
Chociaż coś spłynie z tego wszystkiego.
To wyschnie coś.
Ale pogoda nam się robi, jak widać.
Tak, pogoda jest coraz bardziej słonecznie, więc za chwilę będziemy mieć pogodę jak złoto.
Witam, Justyna chce się przedrzeć przez najgorsze błoto. Stara się przejść, jak widać. Idziemy po najgorszych błotach. Tak właśnie wygląda szlak. Justyna chciała coś, Justyna chciała coś powiedzieć?
Tak, że ja tutaj nie przejdę. Tutaj mi się do kostek buty zapadają.
No to jest ciekawie. Próbujemy gdzieś przejść w innym miejscu. Idziemy dalej.
Cieszyliśmy się, że jest troszkę lepiej, tudzież jednak okazuje się, że jest tylko gorzej, słuchajcie. Zobaczcie teraz, co mamy przed sobą. Piękne bajorko. Adrian się już zaczyna zapadać w tym błocie, bo jest jeszcze z dodatkowym obciążeniem naszego plecaka dość ciężki, ale spróbujemy dalej iść.
Normalnie jest tragedia. Zobaczcie sami.
Na szczęście nadal są ślady y, ludzi przed nami, więc ktoś był na tyle szalony, że również tym szlakiem dzisiaj szedł, bo porównywaliśmy, więc... Y, ale nadal nie spotkaliśmy ani jednej osoby. Tak właściwie to nie spotkaliśmy żywego y, ducha oprócz y, ptaszków. I tyle. Idziemy.
Idziemy. Pa.
W końcu dowiedzieliśmy się, dlaczego trasa była tak ciężka. Po prostu ten szlak, kawałek tego szlaku jest wyłączony ze szczekła niebieskiego, bo jest zrywka drewna. Natomiast nie wiem, jak my to zrobiliśmy, że nie widzieliśmy zakazu wstępu, bo dopiero jak obeszliśmy cały szlak tym błotkiem, znaleźliśmy zakaz wstępu na ten szlak. Są jakieś strzałki, które nas prowadzą i gdzieś jest jakieś obejście, które będziemy w drodze powrotnej szukać, a nam się robi coraz przyjemniej. Zobaczcie, przed nami. Mgła ładnie siada, słoneczko wychodzi.
W końcu normalna droga. Koniec bajor. Idziemy normalnym szlakiem.
You wanna know what's beginning of love. You look so high, but you can't see enough. Just find it and take it, don't let regret it. Make me your only one. You choose it, don't lose it, don't let confuse it. Only then you'll be gone. Feel like.